Witam Was serdecznie, Wojtek z tej strony i dzisiaj kolejne słówko dla Was. Danke, czyli dziękuję. Um, lub się podziękować, sich bedanken. Też słowo, które się bardzo często używa, <clears throat> no i każdy to używa, czyli sich bedanken, yy, dziękować. Yy, chciałbym się u pana, pani podziękować, albo może to źle powiedziałem po polsku, chciałbym panu czy pani podziękować. Ich möchte mich bei Ihnen bedanken. Ich möchte mich bei Ihnen bedanken. Dankeschön to jest coś takiego jak dziękuję bardzo albo dziękuję ślicznie. Vielen Dank, wielkie dziękuję, wielkie dzięki, coś takiego. Um, herzlichen Dank, serdecznie dziękuję. Co jeszcze? Herzlichen Dank, Dankeschön, vielen Dank um, oder albo ein großes Dankeschön, czyli też duże, wielkie dziękuję. Um, ja, ein großes Dankeschön. Ja, możecie wybierać, co chcecie i to też musi pasować. Nie, że, powie, że ktoś wam da cukierka, a wy będziecie mówili herzlichen Dank, also ganz, ganz großes Kino. Po prostu to musi pasować. Dam, da, dostaniecie cukierkę, to Dankeschön, albo da, danke, um, herzlichen Dank, um, albo ganz großen Dank, to byście mówili, jak już naprawdę coś dostaniecie, albo o, o inaczej, jak wam ktoś coś pomoże w jakiejś sytuacji, to, to, to też może być coś wielkiego dla was, tak? Um, no to musicie tak jak i w polskim dopasować po prostu, bo jakby w Polsce ktoś coś, jakiś drobiazg, drobiazg da, to też nie będziecie dziękowali nie wiadomo jak. I tak samo też po niemiecku, um, tylko musicie pamiętać, jakie są, że tak powiem, kombinacje vielen Dank, herzlichen Dank, Dankeschön, vielen lieben Dank, o, też idzie powiedzieć vielen lieben Dank, czyli takie, jakby to przetłumaczyć, no to tak nie idzie przetłumaczyć na polski, bo, bo Liebe, miłość, ale to nie jest tak, że e, dziękuję z miłością, tylko to jest takie grzeczne, e, miłe podziękowanie. Vielen lieben Dank, dajmy na to, e, to faktycznie może być i też drobiazg, czyli to musi też pocało- pocałować, musi to też pasować do sytuacji. Um, ja jestem w sklepie, mam um, jedną rzecz. Kolejka jest trzy kilometry i ktoś mnie przepuści, po prostu widzi, że ja mam jedną rzecz i, i, i mówi bitteschön, vielen lieben Dank, też mogę tak powiedzieć. Zależy od sytuacji. Dobra, to by było wszystko na dzisiaj. Jedno słowo dziennie. Dziękuję za oglądanie. Vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Wojtek. Ciao.